Witam serdecznie, cześć wszystkim. Jak co tydzień w poniedziałek, no we wtorek o 10. Dzisiejszy live króciutki, maksymalnie pół godziny. Opowiem o książce, którą polecam w danym tygodniu, lekturę na bieżąco tydzień. Potem opowiem troszkę na temat nadchodzącego wydarzenia, którym jestem bardzo podekscytowana, na które czekałam bardzo długo i wiem, że wielu z Was też czekało i o tym opowiem dzisiaj. Wydarzenie, które odbędzie się już za miesiąc w Gdańsku. Ale o tym później, bo najpierw o książce. Najpierw standardowo zapytam, czy mnie widać, czy słychać, czy wszystko mamy tutaj ok na wizji, na fonii. Proszę o informację. Dobrze jest też, daj mi jedynkę, jeśli oglądasz mnie tu i teraz. Jeśli będziesz odtwarzał w późniejszym terminie, wieczorem, albo jutro, albo za tydzień, wrzuć dwójkę i koniecznie miejscowość, z jakiej oglądasz. Ja jestem dzisiaj po drugiej stronie Trójmiasta, na obrzeżach Gdańska. Dzisiaj opowiem o książce niezwykłej, książce, która robi wrażenie już od wejścia. O, dzięki Kasia, fajnie, że widać, że słychać. Książka, która robi dobre wrażenie od wejścia, mocne wrażenie, ponieważ to jest taka cegła, to jest taka wielka, obszerna księga, która na sam początek wzbudza strach, bo to tyle czytania. Witam Bielsko-Białą, witam Kasię. Do czego zmierzam? Książka jest wielka, niektórych przeraża, niektórym dodaje dreszczyku emocji. Ja lubię duże książki, zakładam, że im większa książka, tym większa kondensacja przekazu. Książkę odsłuchałam trzykrotnie. Jest na tyle ważna, że postanowiłam wrócić do niej i po powrocie odsłuchałam jej dwukrotnie. Dlaczego? Dlatego, że jest tak fascynująca, czyta się ją jak dobrą powieść, czyta się naprawdę z czerwonymi policzkami, ponieważ autor przytacza mnóstwo zagadnień historycznych z życia prawdziwych, realnych ludzi, jakichś takich ikon historii, których biografię studiujemy do dzisiaj, od starożytności, od ludzi urodzonych przed naszą erą. Zagadnienie, czyli jakby najpierw przedstawia fakty historyczne, znaczy dobrze, nie ma faktów niehistorycznych, ale skupia się na faktach, co się zadziało, potem wraca jakby do genezy, dlaczego to się wydarzyło, jakie było podłoże, dlaczego ten człowiek zachował się w taki, a nie inny sposób, dlaczego zachował się w sposób odmienny niż jakakolwiek logika cokolwiek podsuwała w danej chwili. Zwłaszcza na tle wydarzeń współczesnej historii, czyli tych politycznych działań, które teraz nam za plecami robią straszny hałas i rumor. Ja się nie będę odnosiła do politycznych sytuacji tutaj na tych live'ach, ale ta książka jest jakby wręcz wskazana na dzisiejsze czasy, pozwala lepiej zrozumieć mechanizmy, które nami kierują, takie podświadome i automatyczne zachowania, nad którymi nie panujemy. Każdy z nas ulega tego typu zachowaniom, ale im większe, im bardziej, nie wiem, spopularyzowane stanowisko pełnimy jakby w społeczeństwie, tym bardziej wyraźne są nasze wybory i tym większą liczbę ludzi dotykają. Dlaczego polecam tą książkę? W ogóle komu ją polecam? Tutaj sobie zrobiłam notatki. Osobom, które są na kierowniczych stanowiskach, osobom, które mają na co dzień do czynienia, jakby ich głównym zajęciem jest zarządzanie potencjałem ludzkim, zarządzanie umiejętnościami, kompetencjami, talentami, a także stresem własnych podwładnych. Dla ludzi, dla liderów, którzy jakkolwiek zarządzają, czy to ludźmi, czy projektami, w których uczestniczą ludzie, czy zespołami, które tworzą, budują i wzmacniają. Jak mówi książka, jak mówi autor w książce, sukces nigdy nie jest efektem pracy jednej osoby, to jest praca całego zespołu, to jest sukces całego zespołu, więc warto nauczyć się kooperować w grupie, umieć wydobyć z ludzi ich najwyższe zalety i zapobiec jakimś katastrofom, które niechybnie będą miały miejsce, jeśli nie wyjdziemy naprzeciw z jakąś odpowiednią reakcją. I mówię tutaj, chcę podkreślić, mówię o sytuacjach absurdalnych, bo zdawałoby się z boku, dla obserwatora z boku, który nie jest zaangażowany emocjonalnie, że rozwiązania tej sytuacji są logiczne, banalne, proste, oczywiste i tutaj nie można zbłądzić. A jednak, jeśli ktoś jest mocno naładowany takim ładunkiem emocjonalnym, to może zupełnie nie widzieć prostych rozwiązań. Książka o sztuce obserwacji oraz interpretacji, czyli to jest książka, która jakby wiedza w niej zdobyta, wiedza w niej przyswojona pomoże nam lepiej egzystować w społeczeństwie, lepiej dogadywać się z innymi ludźmi, rozumieć ich pobudki, potrafić ich zmotywować albo tchnąć w nich, żeby im się chciało, ewentualnie wygasić, wytłumić negatywne emocje, które mogłyby eskalować i zaburzyć porządek. Zrywa i zawiesza. Nie wiem, co jeszcze mogę zrobić. Przerzuciłam internet. Daj znać, czy dalej zrywa. Ja zobaczę sieć. Ja już jestem podłączona. Tak, ja już jestem podłączona tam, gdzie miałam, więc zakładam, że już nie przerywa, a jeśli przerywa, to też proszę dajcie znać, czy dalej zacina. Ja się postaram dzisiaj mocno przyspieszyć dzisiejszego live'a, bo jestem dzisiaj w innych warunkach niż normalnie i rzeczywiście internet potrafi tutaj płatać figle. Wracając do lektury, przykłady ikon znanych historii jednostek, których biografię czytamy do dzisiaj. To znaczy, że każda przywara ludzka, tak to nazwijmy, każda sytuacja, którą opisuje autor, najpierw jest opisywana poprzez przytoczenie faktów. Potem rozbijana jest na czynniki pierwsze, szuka genezy, jak doszło do tej sytuacji, czyli nie tylko jak doszło do danej sytuacji w danym czasoprzestrzeni, ale jak do niej doszło z perspektywy osoby, która ją wywołała, z perspektywy osoby, która wychowywała się, najpierw się urodziła w jakichś warunkach, przeniosła jakieś cechy genetyczne, środowisko, w jakim wzrastała, idee, którymi przesiąkała. To wszystko ma wpływ na późniejsze decyzje, które mogą być katastrofalne albo przeolbrzymie, dobre lub mniej dobre efekty. Natomiast te wszystkie czynniki, które wchodzą w skład decyzji, która jest gdzieś tam na końcu całej tej drogi. Prawdziwe historie, ich geneza od urodzenia, pochodzenia, wpływ kulturowy, niewyleczone traumy. Zobaczcie, ja bym nie chciała przytaczać, zwłaszcza dzisiaj, mówię w takich niepokojach społeczno-politycznych, jakichś nazwisk, ale wszystkim nam przychodzą do głowy jakieś nazwiska osób naprawdę przepotężnych, które, nie wiem, hołdując swojemu rozdętemu ego, powybijało miliony ludzi bez mrugnięcia powieką, bez głębszej refleksji, tak? I między innymi Prawa natury ludzkiej Roberta Greene to jest książka, która tłumaczy pewne zachowania tego typu. Dlaczego człowiek zachowuje się w ten sposób? Dlaczego podejmuje taką konkretną decyzję? Co miało na nią wpływ? Jak można jej było uniknąć? Jakie czynniki zewnętrzne, czyli jacy ludzie dookoła mieli wpływ na tą decyzję, ewentualnie na jej cofnięcie. Słuchajcie, Prawa natury ludzkiej natury, Prawa ludzkiej natury Roberta Greene to jest lektura dość trudna, skomplikowana. Nie jest to książka taka na podwieczorek przyjemny. Na pewno będzie się to wiązało, jej czytanie, z jakimś wysiłkiem intelektualnym, układanie sobie być może od nowa status quo, to wszystko, co wiesz, być może będziesz przytaczał w pamięci jakieś sytuacje, których byłeś świadkiem albo których doświadczyłeś, których nie rozumiałeś. Ta książka może rozjaśnić te mroki takiego powątpiewania i niezrozumienia. Także gorąco polecam. Nie jest to lektura łatwa, ale bardzo przyjemna. Dużo satysfakcji przynosi, dużo zrozumienia różnych osób, różnych sytuacji. No i poszerza nasze światopoglądy, nasze horyzonty, wzbogaca nas bardzo. Tyle na temat tej książki. Na nią trzeba sobie dać zazwyczaj trochę więcej niż tydzień, chyba że ktoś ma sporo wolnego czasu na to, żeby czytać, robić notatki, czasami wrócić, powtórzyć rozdział. Tego Wam życzę, bo lektura naprawdę, naprawdę godna uwagi, zwłaszcza dzisiaj w takiej dobie niepokojów społecznych w Polsce i niedalekiej zagranicy. Ok, słuchajcie, druga rzecz, którą chciałam poruszyć dzisiaj, to jest najbliższe spotkanie networkingowe, na które cieszę się bardzo, przebieram nóżkami. Nie jest łatwo dzisiaj zrobić takie spotkanie, okazuje się, że jest zawsze bardzo dużo niewiadomych i kiedy odpuściła nam pandemia, poluźniły się obostrzenia, tak teraz nowe znaki zapytania się pojawiają na horyzoncie. Natomiast termin już jest, miejsce też, 19 marca w hotelu Craft Beer Central Hotel przy samym dworcu głównym, w Gdańsku Głównym. Natychmiast jak wysiądziesz z pociągu, to spojrzysz w prawo i to jest ten hotel. Tam się odbędzie całodniowa konferencja, spotkanie pod nazwą Networking Premium. Mam ogromną przyjemność i niebywały zaszczyt poprowadzić tą konferencję, to spotkanie z dwiema cudownymi kobietami. To jest Dagmara Drozd-Pilnicka, architekt, projektant, oraz Aleksandra Włodarczyk z Bydgoszczy, która nie tylko sama jest inwestorem, ale też współpracuje z inwestorami, sprawia, że oni zarabiają dzięki niej. I we trzy, ja reprezentuję dział pośredników, we trzy postanowiłyśmy stworzyć takie miejsce, taką przestrzeń, takie miejsce i czas na to, żeby spotkały się trzy grupy tej samej branży, żeby się trzy osoby, trzy grupy społeczne, które zarabiają w nieruchomościach, żeby mogły się połączyć, poznać, nawiązać relacje, polubić, spędzić ze sobą czas, a potem to po prostu zmonetyzować. To nie jest kolejne spotkanie networkingowe, na którym poklepiemy się po plecach, wypijemy drinka i porozmawiamy, jak było miło ostatnim razem, tylko na tym konkretnym spotkaniu naszym celem jest połączyć Was w biznesy, Wasze oczekiwania, Wasze możliwości, do tego osoby, które mają to, czego Ty potrzebujesz, żeby swój biznes rozwijać. To jest świetna recepta na sukces i dążymy do tego, żeby takie pary czy w takie trójkąty zawodowe łączyć uczestników. I teraz kluczowa informacja. Na konferencji będzie 100 osób, sprzedajemy tylko 90 wejść i każda z nas, każda z dziewczyn, które reprezentuje pewien dział, czyli architekci i projektanci, to jest 30 wejściówek, inwestorzy to jest kolejnych 30 wejściówek oraz pośrednicy to jest 30 wejściówek. Pilnujemy tego balansu, żeby go utrzymać, żeby ta konferencja miała jak największy sens dla Was, żebyście mogli wyciągnąć z niej jak najwięcej. Zatem jeśli chcesz mieć swój bilet, ja może go wrzucę tutaj, jeśli chcesz być na tym spotkaniu networkingowym w Gdańsku, całodziennej konferencji, tam jest agenda, można przejrzeć, są całodzienne przerwy kawowe, jest lunch, są kawy, jest prosecco, które Was przywita na wejściu, żeby poprawić humor i zachęcić do rozmów, do otwartości. Na tej konferencji, tak jak mówię, ja mogę ze swojej strony zaproponować tylko 30 biletów. Przyznaję, że jest ich mniej niż 20 w tej chwili, dużo mniej niż 20, więc jeśli komuś zależy, żeby być na tym spotkaniu, po prostu trzeba złapać swój bilet czym prędzej. To tyle. Jeśli będziecie mieli pytania, czy to do lektury, czy do konferencji, wpisujcie je w komentarze, postaram się odpisywać na bieżąco. Tam jest hasło rabatowe, natomiast mówię z adnotacją, że jeśli to hasło nie wchodzi, nie działa, to znaczy, że nie dzwoń do mnie, znaczy, że już pula tych biletów tańszych po prostu została <coughs> <coughs> Już się wykończyła. Tak czy inaczej życzę Wam dużo zdrowia, spokoju w niespokojnych czasach, wspaniałej lektury, bo książka Prawa natury ludzkiej Roberta Greene naprawdę jest lekturą na bieżące czasy. Przyniesie zrozumienie, ukojenie i być może troszkę spokoju. Madzia Kordecka, cześć Madziu. Dlaczego ten dzisiejszy czas, Basiu, widzę jako upadek wszystkich autorytetów, co w kontekście rozwoju jest dość pozytywne? Musimy zacząć żyć w oparciu o własną wewnętrzną mądrość, intuicję i tam szukać odpowiedzi na pytania. Łączenie kropek, dystans i obserwacja to umiejętności, na które powinniśmy zwrócić uwagę teraz. Zdrówka. Madzia, jak najbardziej tak. Mam nadzieję, że w całym tym ferworze i w całej tej, w tym mainstreamie nie stracimy zdrowego rozsądku. Nie uprawiajmy psychologii tłumu. Bądźmy jednostką, która myśli indywidualnie, a nie elementem społeczności większej, która nie bierze odpowiedzialności za to, co robi. Każdy ma swój bagaż i swoje okulary, przez które patrzy na świat i wierzę w to, że każdy z nas potrafi samodzielnie dobre wnioski wyciągać i uczyć się. A prawdą jest, że no, żeby stworzyć nowy, lepszy świat, jednak ten stary musi runąć. Nowe buduje się na gruzach starego, więc zawsze można znaleźć jakieś pozytywy całej sytuacji. Życzę Wam spokojnego tygodnia, zachęcam do lektury Prawa ludzkiej natury. Lektura jest ambitna, ale naprawdę warta zainwestowanego czasu. No i najzuchwalszych, najodważniejszych do zobaczenia na spotkaniu networkingowym w Gdańsku 19 marca. Tam będzie jeszcze sporo atrakcji, ale o tym już osoby naprawdę zainteresowane. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już za tydzień, gdzie opowiem o kolejnej